Witajcie na kanale KnitAnki. Dzisiaj mam dla Was taki wzór, który ma wiele nazw. To jest właśnie jeden z takich wzorów, który znam od bardzo, bardzo dawna. Ja poznałam go pod nazwą popcorn. Wiem, że też funkcjonują inne nazwy, pewnie one są zależne od regionu. Nie wiem dokładnie od czego, ale nie to jest akurat istotne. Na moim kanale będzie on zapisany właśnie pod nazwą popcorn. Jest to wzór, który można wykorzystać naprawdę w bardzo wielu pracach. Bardzo dawno temu robiłam tym wzorem sweterki dla mojej córeczki, gdy była jeszcze mała. Z tym, że wykorzystywałam wtedy cieńsze druty, aby nie był on taki ażurowy. Jednak jeżeli wykorzystamy sobie jakąś taką cieniutką, puchatą włóczkę, ja tutaj mam mieszankę, jest to wełna mohair plus akryl i weźmiemy do tego grubsze druty, ja tutaj używałam drutów numer 4, uzyskamy śliczny, ażurowy efekt. Zobaczcie sami. Ten wzór można wykorzystać naprawdę w wielu pracach. Można nim zrobić bluzeczki, sweterki. Mogą to być kominy. Mogą to być naprawdę przeróżne prace, poncza letnio-wiosenne. Jeżeli weźmiecie grubszą włóczkę i cieńsze druty, zobaczycie, że ten wzór wygląda troszeczkę inaczej, gdyż nie ma takich bardzo, bardzo mocnych ażurków, ale nadal będzie bardzo ładny. Ja teraz pokażę Wam, jak zrobić ten wzór. Ten wzór składa się z 4 oczek i 4 rzędów. Zrobię zaraz dla Was mniejszą próbkę. I teraz wzięłam sobie dwie mocno cieniutkie włóczki. Jedno to jest Alize Angora Gold, a drugie to jest też mieszanka z wełną, taka puchata, jeszcze z taką złotą nitką. Nie pamiętam po prostu jej nazwy. I też druty numer 4. Nabrałam 12 oczek na wzór plus 2 oczka brzegowe, czyli 14 oczek. I na tych 14 oczkach już teraz pokażę Wam, jak robimy właśnie ten wzór popcorn.
Rząd pierwszy to jest dla mnie taki rząd przygotowawczy. W tym rzędzie zrobię po prostu wszystkie oczka na lewo. Pierwsze oczko oczywiście zdejmuję bez przerobienia i pamiętajcie, że to jak przerabiacie ostatnie oczko zależy tylko od Was. Jak również wiem, że niektóre osoby ostatnie oczko nie przerabiają, a przerabiają pierwsze. To też jest oczywiście dozwolone. Róbcie tak, jak Wam jest wygodniej. Ja od zawsze nie przerabiam oczka pierwszego, ostatnie z kolei przerabiam. I w zależności od tego, jaki efekt chcę uzyskać, tak też to ostatnie oczko po prostu przerabiam. Czyli pierwszy rząd to jest rząd przygotowawczy. Jego nie liczymy do wzoru. Ja tu po prostu przerobię same oczka lewe. Ostatnie oczko będę przerabiać na lewo. I teraz już pokazuję Wam pierwszy rząd tego wzoru. Będziemy robić go tak. Oczko brzegowe zdejmuję bez przerobienia i teraz będę robić z pierwszego oczka 3 oczka prawe. 1, narzut i jeszcze raz mam 3 oczka prawe. Teraz z kolei z 3 kolejnych oczek będę robić jedno, ale zrobię z niego z tych 3 oczek zrobię jedno oczko lewe. Wbiłam się w 3 oczka, przerobiłam je razem na lewo. I tak na zmianę trzeba powtarzać cały rząd robótki. To już jest cały raport, czyli z jednego oczka 3 oczka prawe, z 3 oczek jedno oczko lewe. Czyli robimy znowu z jednego oczka 3 oczka prawe, z 3 oczek jedno oczko lewe. To jest pierwszy rząd tej robótki, tego wzoru. I tak właśnie robimy na zmianę. Z jednego 3 i z 3 oczek jedno.
Ostatnie oczko przerabiam na lewo. To był pierwszy rząd. Drugi rząd i wszystkie rzędy parzyste będziemy przerabiać same oczka lewe, łącznie z tymi oczkami, gdzie były oczka narzucone. Wszystkie po prostu przerabiamy sobie na lewo. Wy możecie sobie próbować ten wzór na różnych grubościach włóczki i na różnych grubościach drutów. Zobaczycie, że efekt końcowy za każdym razem będzie inny i oczywiście wybierzcie taką włóczkę i takie druty, jakie będą Wam najbardziej odpowiadać. Rząd trzeci. W rzędzie trzecim będziemy robić tak. Oczko brzegowe zdejmuję bez przerobienia i teraz następuje zamiana. W rzędzie pierwszym najpierw robiliśmy z jednego oczka 3, później z trzech oczek jedno. Tu będziemy robić na odwrót. To jest jedyna różnica. Może też łatwiej Wam zobaczyć w ten sposób. Zobaczcie, tu było jedno oczko, z niego powstały te trzy oczka. Tutaj z trzech oczek powstało jedno. Czyli wszędzie tam, gdzie z jednego oczka powstały trzy, robimy z trzech oczek jedno, a wszędzie tam, gdzie mamy to jedno oczko, będziemy robić trzy. Ale żeby nie gmatwać, już pokazuję to po kolei. Czyli najpierw robimy z trzech oczek jedno lewe, tak samo lewe jak tam, a z jednego oczka robimy trzy. Dlaczego też tak tłumaczyłam? Chodzi też o to, że jeżeli odłożycie sobie robótkę, żebyście wiedzieli na przykład następnego dnia, w którym miejscu jesteście. I właśnie tutaj mam te trzy oczka z jednego, więc muszę teraz zrobić trzy oczka razem. Gdybym miała odłożoną robótkę i wzięła ją wieczorem na przykład, wtedy od razu będę wiedziała, w którym miejscu jestem. Jeżeli jeszcze tego nie potraficie, Róbcie do końca jakiegoś rzędu albo do końca raportu i po prostu sobie zapisujcie, albo jeżeli tylko do końca rzędu, piszcie, który to jest rząd. I właśnie w tym rzędzie robimy na zmianę z trzech oczek jedno oczko lewe, z jednego trzy prawe, z trzech oczek jedno lewe, z jednego trzy prawe. I tak robimy cały rząd na zmianę. Z trzech oczek jedno lewe, z jednego trzy oczka prawe, aż dojdziecie do końca waszej robótki, do oczka brzegowego. To był rząd trzeci. <clears throat> Rząd czwarty jest to rząd parzysty. W rzędzie parzystym mówiłam, że robimy same oczka lewe. Wszędzie tam, gdzie są narzuty, też robimy oczka lewe. Jest to po prostu rząd oczek lewych. Prawa strona tej robótki jest właśnie tutaj, gdzie przerabiamy oczka lewe. Zrobiłam czwarty rząd i teraz powtarzamy znowu od rzędu pierwszego. Ja zrobię szybko z Wami jeszcze te cztery rzędy. Chciałam, żebyście zobaczyli, bo jeszcze niewiele widać. Czyli powtarzam, znowu z jednego oczka robię 3 i z trzech jedno lewe. Tak na zmianę. Identycznie jak w rzędzie pierwszym. Mam nadzieję, że będziecie z tego wzoru korzystać, że zrobicie sobie z nim, tym wzorem wiele projektów, że będziecie go próbować robić na przeróżnych włóczkach i różnych grubościach drutów, bo naprawdę jest to wzór, który można zastosować na wielu włóczkach, różnych grubościach, różnych grubościach drutów. Jeżeli chcecie uczyć się wspólnie robić na drutach, do kanału KnitAnki powstała również grupa na Facebooku, gdzie uczymy się wspólnie robić na drutach. Grupa nazywa się Druty od początku, grupa kanału KnitAnki. Linka do tej grupy znajdziecie również w opisie filmiku.
Zapraszam Was również do subskrypcji mojego kanału. Mamy rząd trzeci i tu następuje zmiana. Najpierw mamy 3 oczka razem na lewo, a później z jednego 3. Zobaczcie, mogę rozmawiać i przy okazji mogę to robić. Zapraszam Was również do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie, kliknijcie też w dzwoneczek, wtedy będziecie dostawać automatyczne powiadomienia o każdym moim nowym filmiku. A ja już teraz prawie mam zrobiony cały kolejny raport. Chciałam, żebyście zobaczyli, że robię właśnie ten wzór, który jeszcze trzeba zrobić rządek oczek lewych. Zróbmy już ten rządek oczek lewych. To jest ostatni rząd raportu. I już mamy prawie cały raport gotowy, a właściwie nawet dwa raporty. Zrobiłam tu dla Was dwa pełne raporty tego wzoru, po to, abyście zobaczyli, że nawet już na małym kawałeczku ten wzór jest dobrze widoczny. Mam nadzieję, że tutaj go dobrze widać. Zobaczcie, już widać właśnie ten nasz popcorn. I tak wygląda teraz, gdy użyłam dwóch cieniutkich włóczek. Jest to jedna, to jest włóczka Alize Angora Gold i drugiej nie pamiętam nazwy, ale jest prawie identycznej grubości. Obie są z fajnym włoskiem. Zobaczcie, ja robię teraz na drutach numer 4 i nie robię ciasno. Robię naprawdę dosyć luźno, dlatego że chcę, aby jednak był ten ażur widoczny. Jeżeli chcecie, aby ta robótka była zwięzła, aby ten ażur nie był tak mocno widoczny, wtedy trzeba wziąć, o tak, myślę, że to widać, wtedy trzeba wziąć grubszą włóczkę, cieńsze druty, zrobić próbkę też. Zobaczcie, taka mała próbka już wystarczy, aby zobaczyć efekt. Dlatego polecam Wam, róbcie próbki, bo po pierwsze można już zmierzyć, jaka jest szerokość.
tej naszej robótki, aby sobie zaplanować coś szerszego. Można zobaczyć efekt w międzyczasie. Możecie na przykład robić teraz, wziąć dużo grubsze druty albo cieńsze druty i porównać sobie efekt. Próbki są naprawdę bardzo ważne. Dobra, już nie zanudzam Was więcej. Pokazałam Wam wzór popcorn, jak go zrobić. Powiedziałam, gdzie można go wykorzystać. Oczywiście wykorzystać możecie go wszędzie, gdzie tylko sobie to wymyślicie. Tutaj jest, mam zgubione oczko, dlatego że przekładałam z innych drutów. Po prostu tak ładniej wygląda, tak ładniej mogę Wam pokazać na drucie prostym. Tak wygląda z włóczki z moherem. Myślę, że ten wzór jest po prostu warty tego, aby go znać, a przy tym, jak widzicie, jest bardzo, ale to bardzo prosty. I jeszcze tak na koniec, jeżeli znacie inne nazwy tego wzoru, piszcie w komentarzach, jestem bardzo ciekawa, bo wiem, że ten wzór funkcjonuje pod bardzo wielu różnymi nazwami. Piszcie oczywiście komentarze, jeżeli podobał Wam się filmik, dajcie lajka. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. W tym filmiku to już jest wszystko i widzimy się w kolejnych filmikach.